Powiedziałeś przed nagraniem, że użyję takiego enigmatycznego sformułowania, że zdradzisz naszym widzom sekret sukcesu na YouTubie. Co zrobić, żeby się w pewien sposób wybić?
Trochę już o tym mówiłem, żeby się wybić, to nie, ale trzeba być sobą przede wszystkim. Już w ogóle pomijam tak oczywiste rzeczy, jak to, że YouTube to jest maraton, tak? Tam jeżeli ktoś uważa, że nie wiem, jest oczywiście możliwe, że w rok się wybijesz i tak i osiągniesz sukces i to może nawet nie jest wcale takie trudne, ale utrzymanie się w dłuższej perspektywie inaczej. Uważam, że jeżeli szybko osiągniesz na YouTubie sukces, to potem będzie ci trudniej. Natomiast jeżeli będziesz działał małymi kroczkami, to będzie ci dużo łatwiej. Nasz kanał to jest typowe step by step, czyli malutkie kroczki, po 100 subskrybentów tam na początku na rok, potem na miesiąc. Teraz też te przyrosty, my od 10 lat wszystko jest takie stałe, ale zawsze w górę, tak? To na temat tej wytrwałości, że trzeba być nastawionym na to, że to jest ten maraton, to jest ekstremalnie ważne. Natomiast no kurczę, trzeba mieć coś ciekawego. Myślę, że największym problemem jest to osób, które chcą zdziałać coś na YouTubie, jest to, że chcą tam coś zdziałać. Że to jest największy problem, a nie pomyślą, czy tak naprawdę mają coś ciekawego do powiedzenia, jakąś historię do przekazania, jakąś wiedzę, umiejętności i chyba to jest takie najważniejsze, że trzeba naprawdę tworzyć coś, co kogoś może zainteresować. To nie jest, czyli widzisz, to nie jest żaden sekret, tak? Trzeba... No i to, co moim zdaniem dyskwalifikuje youtuberów, coś, czego to jest niestrawne, to jest to, że wchodzisz na jakiś kanał i już po którymś odcinku czujesz, że ktoś to robi, no bo on, nie wiem, zrobił, bo sobie wymyślił, że będzie youtuberem, ma jakiś format, będzie na tym zarabiał, tak? A ci, którzy naprawdę tam odnoszą jakieś konkretne wyniki, sukcesy, to są osoby, które mają jakąś misję. Tak jak pan Iwuć na przykład. Tak, ja uwielbiam oglądać jego filmy i ja czuję, on podkreśla cały czas, że ma misję, ale ja w to wierzę. Co z tego, że on to mówi, ale ja w to wierzę. I to jest, tak, ja to czuję.
Mhm, czujesz to.
Ja uważam, że jeżeli oglądam kogoś i czuję, że, przynajmniej ja tak mam, jeżeli ja czuję, że ktoś to robi, bo taki ma model biznesowy, to mi się... To obejrzę tylko to, co mnie interesuje, czyli chcę zdobyć jakąś konkretną wiedzę i wyjdę z tego, ale nie będę się z tą osobą utożsamiał, tak?
Mhm.
I to jest takie najważniejsze, żeby robić, mieć taką no misję. Ja mam taką misję, potrzebę. Może u mnie to nie jest misja, u mnie to jest, ja to lubię po prostu robić. Lubię opowiadać, pokazywać. Zawsze jak ktoś do mnie nad wodą podejdzie, zagadam, to ja zaraz, wiesz, się wkręcam, wszystko pokazuję, po prostu to uwielbiam, tym żyję, tak? I jeżeli ktoś podchodzi do YouTube'a, że on będzie YouTuberem, bo teraz jest taka moda, to osiągnie, być może się wstrzeli, będzie miał fajny pomysł, osiągnie jakiś sukces, ale ten sukces szybko rozmieni na drobne i to jest bardzo, bardzo charakterystyczne na YouTube, że pewne kanały osiągają sukces i bardzo szybko się rozmieniają na drobne. I to wynika z tego, że na początku jest ta motywacja wewnętrzna, czyli ktoś to lubi, go to kręci, a nagle pojawiają się pieniądze. I jest i motywacja wewnętrzna, i ta motywacja zewnętrzna. One się nie lubią, te motywacje. I no, wiem też, żeby było jasne, wiem to po sobie, jak zaczynały się pojawiać pierwsze duże pieniądze, jak ciężko mi było, wiesz, to nie było dla mnie <laughs> takie, nie powiem, że łatwe, bo to by wyszło, że jak ktoś ma więcej pieniędzy, to jest trudniej, ale no nie było to dla mnie łatwe nie kombinować przy tym, żeby pozostać sobą, żeby robić dalej taki format. Miałem takie kompleksy, że kurczę, jestem już 5 lat na YouTubie i nagrywamy kamerą za 1000 zł, głośnikiem za 80 zł. Co ciekawe, do dzisiaj nagrywamy po 10 latach takim sprzętem. Czyli jakby jak pojawiają się pieniądze, to bardzo mało osób na YouTubie umie sobie z tym poradzić, żeby to jakoś tak zagospodarować, żeby dalej być sobą.
To co zrobić, żeby sobie z tym poradzić? Bo ty sobie ewidentnie z tym poradziłeś.
Ja sobie poradziłem w ten sposób, że dalej pozostałem sobą, bo jeżeli te pieniądze się pojawiły, to przecież w efekcie tego, że byłem sobą. Ja tak sobie to, wiesz, ja uważam, że umiem wyciągać dobre wnioski, wiesz, i to chyba jakby to jest ważne, że wyciągnąłem że właśnie nie dałem się tym pokusom, które gdzieś tam wokół mnie krążyły, jacyś inwestorzy, duże pomysły, duże projekty.
Mhm.
Ja to wszystko odrzucałem. No, nie powiem, czasem mnie to zainteresowało, wręcz zafascynowało, jakieś wizje, że ja taki gdzieś tam chłopak z lasu, <laughs> w ogóle połowę życia mieszkałem w lesie, mój tata jest leśniczym, ja mogę nagle robić duże rzeczy, ale zaraz do mnie docierało, że no co z tego, ale przecież ja chcę chodzić na ryby, tak? To po co mi te duże rzeczy?
Mhm.
I tyle. Także ta autentyczność na YouTubie jest najważniejsza i właśnie jak ktoś robi to dla kasy, to może nie wyjść.
Mhm.
No chyba, że robisz to, dajesz dużą wartość, robisz to fajnie, to jakby wiadomo, tak, to jest oczywiste.
Rozwiązujesz problemy innych ludzi.
Tak.
Pomagasz.